Kochani moi, wspaniałe pszczółki moje, a dzisiaj was zapraszam na vloga, na nudnego vloga niedzielnego z Dareckim. Już jest późno, ale tak sobie stwierdziłem, że to będzie spontaniczny film. Gosia mnie prosiła, żeby podać jej skarpetki najpierw. Gosia?
Już mam.
A już masz. Aha, Gosia już ma skarpetki. Gosi nie pokażę, bo Gosia jest w bieliźnie samej. Wychodzimy na miasto, a dzisiaj jest niedziela, jest piękna pogoda, kochani. W ogóle jest pięknie, słońce świeci bardzo nam w oczy, aż grzeje. Dzisiaj jest t-shirt weather. Dzisiaj jest po prostu t-shirt weather, nie potrzebuję kurtki, a w Szkocji jest to po prostu niesamowite, jeżeli ja nie potrzebuję kurtki, żeby... bo jest tak zimno zawsze. Lubię was, kochani, lubię was. Mam nadzieję, że tym filmem udowodnię was to, jak bardzo was kocham. Zapraszam na dzień ze mną. Czyli z Dareckim. Jest troszeczkę chłodniej niż wczoraj, kochani moi, a dzisiaj wybieramy się na zakupy.
No i nie na zakupy, tylko idziemy oddać zakupy.
Nie? Idziemy oddać, <laughs> tak, dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj idziemy, nie idziemy na zakupy, idziemy oddać zakupy, ponieważ kupiliśmy złe zakupy. <laughs> A że zrobiliśmy złe zakupy, jak to się czasem zdarza, no niestety dziewczynom, bo jak wam się zdarza, potem oddajemy.
Nie, bo po prostu nie potrzebujemy tych rzeczy już, okazuje się, bo tak, bo jeżeli są gdzieś moi widzowie, to ja zaczynam nową pracę, także dlatego też nie było mnie przez pewien czas na YouTubie, bo tak, i myślałam, że potrzebuję jeszcze jakiegoś garnituru, ale już tyle nakupowałam, że...
I okazało się, że Gosia nie potrzebuje, czyli zrobiła. I gdzie się wybieramy, Gosiu?
Do miasta oddać tylko rzeczy.
Po co? Jakie rzeczy? A pokażesz, jakie rzeczy oddajemy?
Nie. No to nic takiego, garnitur.
Ładne. Nic nie wnoszą. Nic nie wnoszą.
Garnitur i koszula jedna.
A jakiego koloru?
Czarne.
A jaki garnitur?
No też czarny.
Gosia zaczyna nową pracę. Cieszymy się i trzymamy kciuki w ogóle, kochani. Trzymamy kciuki za moją żonkę.
No, duża zmiana.
Bo jutro duża zmiana, ale świetna praca. Naprawdę świetna praca. I powiem wam szczerze, że Gosia marzyła o takiej pracy. Ja się mega stresuję, niepotrzebnie, bo będzie świetna. Idziemy zupełnie co innego.
A zupełnie co innego.
Oj, chyba. A nie, myślałem, że coś przełączyłem. Więc idziemy teraz na miasto. Trochę oddać zakupy, trochę się wyluzować. No, trzymajcie się. I do wkrótce zobaczenia. Pihi. Kto to?
Darek.
<laughs> Czekamy. Kochani, Czekamy na autobus, jest mega gorąco, po prostu jestem oblany potem.
Nie, no jest trochę chłodno.
Jest lato. Przyszło wreszcie i wreszcie wczoraj skończyła się zima. Słuchajcie, w Szkocji to jest śmieszne. W Szkocji, w Edynburgu, podejrzewam, że w innych miastach tak samo. 23 maja, wczoraj był 23, nie, 22, skończyła się zima. I mamy wreszcie wiosnę. Jest gorąco, jest fajnie, jest przyjemnie. I idziemy na miasto! A jeszcze jedna rzecz, kochane pszczółki, kocham was. <laughs> Jedziemy właśnie, kochani, słuchajcie, jedziemy właśnie autobusem. A jednym z punktów naszej wyprawy jest to, że Gosia musi sobie kupić buty wygodne do pracy.
Tak.
I teraz się rozbawiła, <laughs> bo mówię do Gosi, że najlepiej trampki są wygodne. Gosia mówi, no jak to Darek, no jakieś klasyczne.
No muszę mieć jakieś klasyczne buty, jakieś takie, no po prostu no do biura, tak?
Tak. No. <laughs>
Mam co prawda buty na obcasie, ale nie chcę ich zakładać na pierwszy dzień, bo nie chcę sobie nogi obetrzeć, bo w tej pracy będę miała troszeczkę więcej stania i chodzenia niż w poprzedniej.
A co ja na to powiedziałem?
A ty na to powiedziałeś, że no to trampki, czarne, klasyczne trampki.
<laughs> No, także żadne klasyczne trampki, super, prawda? Hej! <laughs> Jedzie. I jesteśmy na Princes Street, kochani, słuchajcie, jest wyjątkowo spokojnie i cicho. Nie ma prawie ludzi, co jest w ogóle, <laughs> co jest niespotykane w niedzielę, a nie ma tak ludzi, że zobacz ta. <laughs> Zobaczcie, kto tu idzie. <laughs> Gosia?
Nie.
Jesteśmy w Marks and Spencer. Słuchajcie, dzisiaj jest niedziela i nie chce nam się kompletnie nic gotować, więc stwierdziliśmy, że kupimy coś gotowca, jak to się mówi. I już ja 4 razy już zmieniłem, <laughs> bo najpierw chciałem Alfredo, prawns Alfredo, potem chciałem chicken pesto linguine, teraz zmieniłem
Na beef kanał.
na beef cannelloni, to są takie rury nadziewane mięsem mielonym.
Ja do pracy kupiłam sobie łososia.
Właśnie sobie kupiła łososia, a w ogóle musimy pokazać też twój box na lunch.
A,
Świetny. Także już, nie wiem, zaraz pewnie znowu zdanie zmienimy i tak idziemy. I tak idziemy i znowu zmieniamy zdanie. Ale akurat tak się składa, że akurat Marks and Spencer ma w miarę przyzwoite te rzeczy. Albo burgera bym sobie <laughs> chciałem powiedzieć. Opier. <laughs> Może burgera.
bo to jest amerykański. To jest grilled New York Deli sandwich. Hot dog.
O, hot dogi. O.
Te loaded skins.
Same zdrowe, czyli same zdrowe jedzenie, kochanie.
Same zdrowie.
Same po prostu fat free, sugar free. Pizza.
Albo Japan.
Albo Japan, właśnie.
Dumplings. Prawn and
Nie no, fajne są rzeczy. Nie możecie się zdecydować i najchętniej po prostu zjedlibyście, no spróbowalibyście wszystkiego.
Dobra. Nie wiem.
Patrzcie. Ja też nie wiem. Nie, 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 nie w domu, nie w domu. Widać mnie? <laughs> Kupiłem sobie ciastko.
Widać, jeszcze ci 5 minut zostało.
Ciasto, pyszny sernik.
Niedobre.
Pyszne, kochani, zobaczcie. <laughs>
Ja tego jeść nie będę. Ble.
Ale ja zjem.
Nie moja paleta.
Także kochani, tak sobie już powoli będziemy wracać do domku. Gosia wymieniła to, co miała wymienić, znaczy oddała to, co miała oddać. Teraz na nią czekam, bo Gosia oczywiście gdzie poszła? Oczywiście. Nie obyło się bez wstąpienia do tego miejsca. A jest bardzo ładna pogoda, mi już się nie chciało po prostu wchodzić. Także czekam sobie na nią grzecznie i tyle, kochani. No i co, kochani? Koniec zakupów, idziemy do domu.
Tak, także ja już się żegnam z wami i...
Oddamy wszystko, tak? A ja coś jeszcze w domu powiem wam dwa słowa.
Taki lunchbox strasznie mi się podoba, bo jest w takim starym stylu, takim starym amerykańskim stylu z lat 60., czy tam 50. Oczywiście się tak otwiera. I to będzie o tyle fajne, bo ja szukałam lunchboxu od jakiegoś czasu, ale wszędzie były jakieś plastikowe albo takie materiałowe, a ten kupiłam w TK Maxie. Uważam, że jest uroczy i jest właśnie taki w starym duchu. I podoba mi się to, że po prostu tutaj jak włożę sobie pudełko z sałatką, to zdarzało się, że mi się na przykład otwierało w torebce. A tak jeżeli nawet się otworzy, będzie w lunchboxie, nic się nie stanie. Także będę miała tutaj jakąś sałatkę na lunch, jakieś owoce, ewentualnie jeszcze jakąś przekąskę i wszystko fajnie zamknięte i w razie czego, jeżeli mi się coś wyleje, to po prostu nie zrobi żadnej szkody. Także tak wygląda.
I to tyle na dziś, <laughs> kochani. Dziękuję wam za to, że jesteście. Dziękuję wam za wasze serce, za wasze przemiłe komentarze, za wasze kciuki w górę. Kocham was bardzo. To taki spontaniczny filmik, chciałem wam nagrać, chciałem wam się pokazać, chciałem wam pokazać, jak bardzo was kocham, jak bardzo was lubię. I trzymajcie się ciepło. Zapraszam was na mojego Facebooka. Zapraszam was na wszystkie moje portale społecznościowe, na których jestem, czyli na Facebooku <laughs> i na YouTube. I na YouTube. Komentujcie, kciukujcie, wielbcie mnie. <laughs> Kocham was bardzo. Trzymajcie się. Pa!